Do sprzedania bezpośrednio mieszkanie z czterema niezależnymi pokojami i dwoma balkonami na Podgórzu Duchackim przy ulicy Łużyckiej. Składa się z jasnego salonu z balkonem i ekspozycją południową, drugiego pokoju z balkonem z ekspozycją południową, trzeciego pokoju z ekspozycją północną, czwartego pokoju z ekspozycją północną, osobnej kuchni z oknem z ekspozycją północną, łazienki po remoncie, toalety, przedpokoju z szafą. Powierzchnia mieszkania to 67,5 m2, a dodatkowo jest przynależna piwnica o powierzchni 2,7 m2. Rozkład mieszkania jest bardzo korzystny. Świetnie sprawdzi się zarówno dla rodziny z dziećmi, jak i na przykład pod wynajem na oddzielne pokoje. Mieszkanie jest w stanie do odświeżenia, co daje możliwość dostosowania wnętrza do własnych preferencji i potrzeb. Na podłodze w pokojach położony jest drewniany parkiet. Okna i drzwi balkonowe są plastikowe. Status prawny to spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu z księgą wieczystą. Brak jakichkolwiek obciążeń i osób zameldowanych. Możliwy jest zakup na kredyt hipoteczny. Przy budynku znajdują się nieprzypisane miejsca parkingowe dla mieszkańców budynku. Przystanki komunikacji najbliżej mieszkania. Bochenka, Nowosądecka, Piaski Nowe, tereny zielone w okolicy, plac zabawa, ogród zmysłów. Blisko takich udogodnień jak tramwaj i autobus, wszelkiego rodzaju sklepy, restauracje, pizzerie i bary. Szybki dojazd do południowej obwodnicy. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia mieszkania na żywo. Zadzwoń pod numer podany w opisie, a na pewno znajdziemy dogodny termin.